I w pewnym momencie w ogóle, ponieważ byłem, musiałem sprawozdania, tak nawiasem mówiąc, skąd się wzięła Fundacja Edukacji Technologicznej. Towarzysz Kwaśniewski ją miał w zarządzie swoim.
No proszę.
E, tylko to...
Wówczas jeszcze młody minister, tak?
Tak, tylko to był minister sportu w tym czasie i, i sobie wywalczył minister sportu nadzór, nadzór nad takimi fundacjami. Dlaczego? Ta fundacja między innymi na początku została zasilona jakąś tam kwotą gotówki konkretnej. To byli koledzy, którzy się umówili, gotówkę wykorzystali. Ja dostałem fundację gołą. Nic nie było. Zero.
No, a to się przez te trzydzieści lat nic nie zmieniło w sumie, aż by się chciało powiedzieć.
<laughs> Nie wiem. W każdym razie stwierdziłem, po, cho- po cholerę mnie ta fundacja, jeżeli ja to praktycznie tylko sprzedaję własne programy.
Mhm.
Jak powiedziałem, życie nie rozpieszczało, yy, jechało się na tak z dnia na dzień. Jak zacząłem produkować już coś i sprzedawać, to po pierwsze był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. W czerwcu był okrągły stół. Wtedy z ogłoszenia moja żona mogła za pieniądze zarobione w moich firmach kupić kolorowy telewizor pierwszy w życiu. A telewizory już były na rynku, tylko ja nie miałem pieniędzy na to, żeby kupić. Mniej więcej w tym samym czasie moja żona wzięła pieniądze i kupiła pralkę automatyczną wreszcie. <laughs> Mając dwójkę dzieci, no to pralka automatyczna spełniała swoje znaczenie. Dalej po prostu przestaliśmy się zastanawiać nad jakimiś codziennymi wydatkami po prostu.
Mhm, rozumiem.
Trzeba wydać. Moja żona mówi tak, owoce dla dzieci trzeba kupić. Czy są pieniądze, czy nie ma, trzeba kupić. <laughs> No to pieniądze się musiały znaleźć. Czyli krótko mówiąc, zacząłem żyć normalnie, powiedziałbym. No. Nie dorobiłem się niczego praktycznie rzecz biorąc. Bo jeżeli chodzi o taki sprzęt, to znaczy tak, ja w ogóle byłem przekonany, bo tak, skąd się wziął Commodore sześćdziesiąt cztery? Praktycznie to już mnie instytut zafundował.
No proszę. No bo zapytałem o Wika, a w sumie nie zapytałem, skąd się wziął kolejny ośmiobitowiec.
No, jakkolwiek bez monitora. Także był jeszcze kombinowany jakoś, no ale w końcu po kilku latach chyba i, i monitor został zafundowany już.
I na monitorze, na tym komputerze sześćdziesiąt cztery zacząłem robić również rzeczy, to znaczy u nas była taka, tak, taka placówka prototypów różnych. W związku z tym Instytut u mnie zamówił chyba dziesięć na przykład Warsaw Basiców.
Mhm.
No to dla mnie była gratka. Bo tam różnym ludziom zostało to porozdawane później. I to były tak gdyby takie początki, początki tego. A później, no to cóż, jak mówiłem, dziesięć lat. Czyli ja skończyłem praktycznie rzecz biorąc już, jak mówiłem, ostatni produkt to chyba był dziewięćdziesiąty trzeci, czwarty rok.
Mhm.
A to więcej niż dziesięć lat. Bo rok osiemdziesiąty drugi zacząłem chyba mniej więcej.
Czy w niektórych tutaj dokumentach widziałem, że się przejawiał też rok dziewięćdziesiąty piąty, ale to podejrzewam, że dziewięćdziesiąty piąty to już pewnie była końcówka, tak?
A może? A, a to końcówka, ale to wtedy zamykałem, po prostu zamykałem już e, fundację, przeszedłem na swoją firmę. W mojej firmie mm, w pewnym momencie stwierdziłem, też muszę zamknąć. Jak mówiłem, zaplanowałem, że wtedy i wtedy zamykam i w tej sytuacji po prostu już podnosiłem ceny na, na produktach, na których mi zależało. Ale ostatecznie, wierzcie mi Państwo, jeżeli chodzi o kartridże, co do zera sprzedałem.
Rozumiem.
Także nawet, nawet później, ja nie wiem, ja mówiłem, że Warsaw Basic kupiłem, ale ja widzę, że chyba tylko ten kartridż, który ja kupiłem z giełdy. Nie z giełdy, a z Allegro.
Czyli to ten kartridż pan odkupił, tak?
Tak, tak.
No bo teraz właśnie na Allegro też wisi i ja go chcę kupić. Właśnie podał mi to do... No, mówiłem koledze ze Szczecina, który jest tak zajawiony też jak ja, że będę się widział z panem Radziszewskim. I on mi właśnie podesłał wczoraj z Allegro linka, że właśnie jest ten, ten, to, co panu pokazałem.
O.
I tak szczerze mówiąc, sam bym to chętnie kupił. E, może się uda. Za sto pięćdziesiąt złotych teraz to wisi.
No to dużo.
Znaczy, na dzisiejsze czasy, jakby pan popatrzał, bo pewnie pan tego nie śledzi, jak pan popatrzał, ile to wszystko kosztuje, szał jest po prostu.
Nie wiem, zupełnie.
Ceny, ceny w ostatnich dwóch, trzech latach tak wyskoczyły. Zestaw Commodora ładnie utrzymany, jeszcze żeby były kartony, komputer tam powiedzmy magnetofon, zasilacz w perfekcyjnym stanie jak z fabryki, czterysta pięćset złotych dzisiaj kosztuje. To już więcej niż jak to kosztowało nowe, bo ja pamiętam, jak mieszkałem większość życia w Czeladzi, był taki sklep tam i gościu jeszcze w dziewięćdziesiątym piątym roku, to też tak jak przemówię, ale to akurat też mnie to wszystko tak zafascynowało, gdzie dziewięćdziesiąty piąty albo szósty rok, to nowy Commodore z ostatniej tej serii kosztował trzysta albo trzysta pięćdziesiąt złotych w dziewięćdziesiątym szóstym roku, ostatnie leżaki magazynowe.
No tak. No ale nowy to już nie był, nie był Commodore sześćdziesiąt cztery w tej plastikowej budowie.
Czy wyznaje pan tego starego chlebaka z czarnymi klawiszami?
Oczywiście, oczywiście.
Ja skompletowałem taki zestaw, że monitor firmowy tysiąc osiemset dwa, dwie stacje dysków też w kolorze, że napęd czarny, stacja ta taka szarawa i do tego drukarka osiemset trzy.
A, ale, ale, ale stację dysków pan ma tą taką, która czyta również w innych formatach?
tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden znaczy się, dwustronna, tak, czytająca G C R jak i M F M, albo ten wątek jeszcze mieliśmy, bo ta tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden ma drugi kontroler, który czyta natywnie w M F M i ona czyta faktycznie te wszystkie inne formaty pecetowe, bo ta oryginalna stacja komodorowska ma inny w ogóle zapis.
Tak. No.
G, GC R, tam jest gdzie osiem bitów jest kodowanych na dziesięć.
Nie wiem jak, ale nie, ale to zapisane, czy zapisana na niej, na, na tej starej się nie odczyta to w takim razie, tak?
Yy... Znaczy na tej starej, co pan ma na myśli?
Na tej pierwszej, powiedzmy.
Znaczy tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden jest kompatybilna wstecz, bo jak się dyskietkę sformatuje na dwustronną, bo ona potrafi natywnie ją sformatować na dwa razy większy rozmiar, no to tamta nie, bo tam, tam jest potem takie przekabacenie, że yy, jakby pan tą dyskietkę chciał w drugą stronę obrócić, to, to zapis jest tak jakby w drugim kierunku i ta stacja nie, nie umie tego w ogóle odczytać potem.
No tak, to na pewno. Natomiast no ja mam, mam moje, y, chyba z dwie albo trzy stacje jeszcze takie w ogóle, nawiasem mówiąc. Jak pan nie ma, mogę podarować jedną <laughs> do kolekcji.
Nie no, nie będę pasożytem, że tak powiem.
No,
Mógłbym się tutaj wygłupiać, że może w testamencie za...
proszę pana, proszę pana, moja, moja żona uważa za największego dla niej konkurenta komputer. Mój.
Nie będę nic mówić.
A dokładnie ta sama myśl mogę pokazać. Kolega mi napisał ostatnio z, z Kijowa, profesor, matematyk, że ja mu napisałem, że właśnie jestem na działce, poza pisaniem książki, którą mu część tam wysłałem, to jeszcze muszę rąbać drzewo i palić w piecu, bo jest zimno strasznie. I on to przeczytał żonie. I żona powiedziała, no to jest jedyna praca warta pochwalenia, a nie tak jak ty siedzisz przed monitorem cały czas. <laughs> To jest, to jest pan w moim wieku z Kijowa.
Rozumiem.
Tak, co do tego sprzętu, to ja mam generalnie szeroki przekrój. Peta nie mam, to się przyznam, nigdy nie miałem peta, ale mam Wika dwadzieścia, Commodore szesnaście, sto szesnaście mam tylko płytę główną, kiedyś kupiłem. Plus cztery też mam i to zazwyczaj w kilku egzemplarzach. Mam S X sześćdziesiąt cztery w wersji N T S C jedną sztukę aż do remontu. Mam Commodore sto dwadzieścia osiem.
Ja na S X-ie pracowałem też, to znaczy walizeczka ta, tak?
Tak, tak, walizeczka.
Mhm. No.
Tylko nie mam tej zakrywkowej klawiatury do niego na przykład. No jest takie trochę obrakowanie.
Ja kompletnie, ja kompletnie miałem, ale to kolega mi użyczał, że się tak wyrażę.
Ekran w nim nie działa. Commodore sto dwadzieścia osiem mam płaskiego, mam tego desktopa w plastikowej obudowie, tą późniejszą wersję w metalowej obudowie też mam. I co ja tam jeszcze mam? Wika dwadzieścia mam tylko w tej wersji późniejszej.
A jeszcze jeden epizod z mojego życia. Nawiązałem jakiś kontakt, z ogłoszenia chyba w swoim czasie, że wyjeżdżają ludzie, to znaczy na zimowe ferie, tam organizują dla dzieci, młodszych dzieci ze szkoły podstawowej. I chyba dwa razy uczestniczyłem w takich zimowiskach nad morzem. Co robiłem? Były komputery Commodore sześćdziesiąt cztery, na których coś pokazywałem dzieciom. Oczywiście modyfikowałem na przykład system i jak dziecko podchodziło do, do komputera, wiadomo było, że nie dotykać komputerów teraz. Nacisnęło, ktoś nacisnął komputer, to na ekranie się wypisało nie bij mnie albo coś takiego, <laughs> jakiś komunikat. No to, to wszystko było zafascynowane, tak jak ja chyba kiedyś na początku, co tam w środku siedzi. No to po, po, po pierwszej lekcji, na następnej lekcji rozkręcałem komputer, pokazywałem, co jest w środku. Że tam nie ma żadnych diabełków i tak dalej. E, no i w każdym razie było to, uważam, bardzo pożyteczne dla dzieci, bo tam no, ileś tych lekcji przez, nie wiem, dwa tygodnie można było zrobić. A w tym wieku, w tym okresie dzie- dzieci były zafascynowane. Bo w tym okresie chyba to już może mniej, bo wszyscy, raczej większość ma do czynienia. Chyba.
Znaczy, no to już jest taki temat, że też trzeba mieć trochę na względzie te, te ograniczenia tamtego sprzętu i w ogóle robienie na nim takich różnych rzeczy to był wyczyn po prostu, a dzisiaj no już trzyletnie, czteroletnie dzieciaki na telefonach potrafią y, nieźle, nieźle zasuwać i te komputery już nie mają takiej magii.
No tak.
Aczkolwiek ja zawsze powtarzam, że dostrzegam, że jednak dla dzieci te komputery z tym joystickiem, z jednym przyciskiem, wajcha i tak dalej są znacznie prostsze w obsłudze y, niż, niż gry na telefonie mimo wszystko.
No to jest inna, inna klasa, zupełnie inna klasa umiejętności. No, ale to ja swego czasu uważałem, że na przykład e, jak to był się Geo, nie, nie Geos?
Ten system okienkowy na Commodore?
No właśnie, to Geos.
Geos.
Więc ja uważałem, jak pierwszy raz się z tym spotkałem, to uważałem, że to jest w ogóle system dla małp. Są okienka, naciskać i tak dalej.
No tak, tak.
I to przez pewien czas taki pogląd demonstrowałem, że na, na komputerze w dosie to się pracuje, a już w Windowsach to co? Yy, wracając do tego, yy, do tego poglądu. Ale później po prostu mój między innymi doświadczenie biznesowe do, spowodowało to, że zacząłem myśleć innymi kategoriami. Że przecież inaczej hardware'u się nie sprzeda komputera, jeżeli to nie będzie łatwej obsługi, bo pierwsze era, powiedzmy W K dwadzieścia, jak ja pracowałem, to było raczej dla ludzi, którzy się trochę na tym znają.
No, zgadza się. Wtedy w ogóle świadomość taka techniczna osób, które korzystały z komputera, była większa. No ale niestety, no wówczas byli, były osoby, które miały problem z obsługą komputera. Dzisiaj, pomimo tego, że to jest zrobione dla małp, jak to pan dyplomatycznie i ładnie określił, bo ja to zazwyczaj określam inaczej.
<laughs> No wiem, wiem.
Yy, w sumie rozmawialiśmy przez telefon, to wie pan jak. Yy, no to jednak problem jest dalej taki, że pomimo tego, że to jest zrobione coraz to w kierunku małp bardziej, to i tak jest mnóstwo ludzi, którzy nie chcą, nie potrafią, mimo że pracują z tym na co dzień, to się po prostu no, nie szkolą za bardzo. To jest trochę problematyczne.
No więc po prostu jak się ma takie doświadczenie w tym zakresie, ja potrzebowałem jakieś wykonać rysunki do książki. Szukałem programu i stwierdziłem, że mogę to zrobić w MATLABie, ale MATLABa nie mam.
Mhm.
MATLAB kosztuje jakieś tam pieniądze, ale bardzo chwalę sobie firmy, które robią to, że trzydzieści dni można y, użytkować, nie na zasadzie jakiegoś demo, tylko pełnosprawnego systemu.
Dużo. Mhm.
Nie znałem zupełnie tego systemu, ale w ciągu kilku dni zrobiłem to, co mi było potrzeba.
Rozumiem.
A przecież no, praktycznie rzecz biorąc, w ciemno większość programów to ma podobne, podobne wejście, że się tak wyrażę. No, zmieniają to mocno, no ale weźmy chociażby takie jak Windowsy, ja, przepraszam, Microsofta Worda. No to ten Word, co prawda wersja była taka szóstka, Na
No, sobie nawet uruchamiałem. To była ostatnia wersja, która działała na Windowsie trzy X, że tak powiem.
Dobrze, ale na tej, na tej wersji ja większość rzeczy... A, bo jeszcze tak, jak, za, jak zacząłem sprzedawać to, to ja myślałem, że Commodore sześćdziesiąt cztery będzie pierwszym i jedynym komputerem w moim życiu. Dlatego też na nim tak pracowałem.
Łącznie z całym tym składem tekstu.
Natomiast, natomiast szybko się okazało, że zarobiłem jakieś pieniądze i dostałem możliwość kupienia peceta.
Hmm.
Bo z tego peceta wtedy jeszcze na przykład twardy dysk to było czterdzieści kilobajtów, był taki dysk, taki mniej więcej grubości.
Przepraszam, pan kilobajtów, a chodziło pewnie o megabajt.
Kilobajty.
Dysk twardy w kilobajtach? Mi się wydaje, że, że już mówimy tutaj raczej o megabajtach.
A może? No ale to kilka megabajtów jakoś to było.
No raczej no czterdzieści czy osiemdziesiąt megabajtów były takie dawno, dawno temu.
No może. No. W każdym bądź razie zdobyłem peceta, zdobyłem jednego peceta, zdobyłem drugiego peceta, zdobyłem inne komputery i praktycznie rzecz biorąc, w przeciwieństwie do dzieci grających, które chciały zawsze mieć jak najnowszy, najsilniejszy i najnowszy komputer, wymuszały na rodzicach, to ja uważam, że komputer trzeba zmienić wtedy, kiedy ten myśli za wolno, że ja myślę szybciej, a ten komputer myśli wolniej, to wtedy muszę zmienić komputer.
Mhm.
Natomiast zwykle bywało tak, że komputer jednak działa szybciej niż ja myślę.